Nazywam się Marian Płaszczyk, jestem rycerzem Orderu Jasnogórskiej Bogurodzicy. Przy Jasnej Górze to towarzyszenie tam działa. Ja osobiście moim zadaniem i bardzo, które lubię, jest organizacja pielgrzymek biegowych. W tym roku mieliśmy z Knurowa zrobić piękną pielgrzymkę biegową dla uczczenia stulecia urodzin świętego Jana Pawła II, ale z takich, a nie innych przyczyn pandemii koronawirusa musieliśmy trochę zmienić i okroić skład i z Wielkiego Święta zrobiło się tylko małe, ale myślę zarazem ważne wydarzenie z parafii świętych Cyryla Metodego. To już będzie szósta pielgrzymka w tym momencie organizowana dla uczczenia oczywiście to, co już wcześniej powiedziałem, Jana Pawła II, ale też w trakcie będziemy się modlić o ustanie pandemii.
Spotkajmy się, nieważne gdzie, już w moich snach
Plan jest taki, że o 8 przed kościołem Cyryla Świętego Metodego będzie start, a później o 18:30 przed obrazem Cudownej Matki Częstochowskiej, Pani Jasnogórskiej, będziemy mieli odprawioną mszę świętą w intencji parafian miasta Knurowa.
nie zjawiasz się. Chciałbym raz jeszcze znów schować się z tobą przed.